Dzień dobry, szybkie popołudnie, szybkie, bo ja w zasadzie po pracy, więc mam jakieś dwie, maksymalnie trzy godzinki dzisiaj, no ale nie byłem tu przez dwa tygodnie, więc pora najwyższa się pokręcić i zrobić cokolwiek. Przywiozłem ze sobą troszeczkę jakichś takich starszych mebli, to już złożone jest w garażu. No i pora rozejrzeć się po podwórku, no bo tak jak powiedziałem, dwa tygodnie nie udawało mi się zajeżdżać. Jak nie miałem czasu, to znowu była tak piekielnie kiepska pogoda i wiatr i w ogóle albo deszcz, więc no stało się jak się stało. Mamy już marzec, no i pomału trzeba się kurczę tu brać za robotę, bo widać, że roślinki budzą się do życia. Te takie lilie mocno już wybiły, więc pewnie, aby patrzeć, będzie wiosna. Wiało też dosyć mocno w ostatnich kilku dniach, no i widać, są efekty tych wiatrów, które tu były. Raz, że zerwany kawałek papy. No w tym roku nie widzi-, w tamtym roku nie widziałem, żeby tu coś było uszkodzone. Poprawiałem ten fragment, który był, no i to się trzyma na szczęście mocno. Widać też, ile naleciało takich drobnych patyczków, gałęzi z tej starej, dużej lipy. No i tak się zastanawiam, no pasowałoby ją troszeczkę przyciąć, no bo troszeczkę jest za blisko to budynków. No i zawsze takie gałęzie, jak potem liście wypuści i będzie znowu wichura czy wiatr, będą stawiły, stanowiły zagrożenie, więc mam nadzieję, że może za tydzień, może za dwa, o z daleka to widać, no przecież te gałęzie spokojnie jakby się powaliły, to by doleciały do budynku, no a tego nie chcę, więc dobrze by było przywieźć drabinkę, no i może sam taki czubek obciąć. Taką mam e, nadzieję, że się uda, no ale cóż, patrzę na te kretowiska, dalej tego pełno, no ale już jakby tych świeżych troszeczkę mniej, troszeczkę się to, mam nadzieję, też uspokoiło. No i te dziury, które nie dawały mi spokoju. Spojrzałem już dookoła na wszystkie pułapki, które zastawiałem mi trutki. Nie ma nic kompletnie, ani niewyjedzone, ani żadnych śladów e, gryzoni. Więc to, co dzisiaj zrobię, to na pewno wyrównam ten teren i będę obserwował, czy te dziury pojawią się na nowo. Przywiozłem też ze sobą, gdzie to jest, E, bańkę fusów z kawy i jakichś takich, powiedzmy, zlewek z różnych ziółek. Powlewam w te dziury, no i mam nadzieję, że to też troszeczkę te gryzonie wystraszy. Także teraz chwila, żeby się przebrać, no i cokolwiek z godzinę czy dwie podziałać. Słoik opróżniony, no ta kawa sfermentowała, bo te fusy mają dobre kilka dni, więc tym bardziej intensywnie pachnie. Zalałem to w te wszystkie dziurki. Po trochu, po trochu zasypałem ziemią. No i teraz wyrównałem to wszystko łopatą i zobaczymy, czy przy tak wyrównanej powierzchni za tydzień czy dwa pojawią się jakieś kolejne dziurki. No oby nie, mam przynajmniej taką nadzieję. W razie co, tą jeszcze stację deratyzującą zostawiam.
E, I teraz trzeba myśleć, co dalej. No tak patrzę na godzinę, no spokojnie jeszcze do zachodu, zachodu słońca. Nie ma dzisiaj słońca, ale do tego zanim będzie robiło się ciemno mam. Więc tak pomyślałem, że chyba zacznę ogarniać nowe miejsce pod warzywka, bo tak sobie myślałem ostatnimi dniami, że ogródek to raz, ale tu, gdzie sadziłem winorośl w tamtym roku, e, chciałbym też troszeczkę zrobić porządku. No ta trawa, która jest dookoła, pewnie ją zlikwidować i może akurat ten chociaż fragment, gdzie jest tu, przekopać i póki winogron e, jest malutki, nie wiadomo też, czy się przejął i przezimował, no mam nadzieję, że tak, bo był w sumie dobrze nakryty. No ale mimo wszystko bym sobie wyrównał ten teren, zabrał tą darń, to i winogron miałby potem lepszy start, a ja bym miał kolejne miejsce pod warzywka. Trochę roboty z tym będzie, ale myślę, że warto, bo potem też sobie pomyślałem, że może kupię mm, tą taką tkaninę białą, jak to się nazywa, nie pamiętam, ale wiecie o co chodzi. Taka, co chroni przed przymrozkami, taka po prostu długa rolka e, białej tkaniny. E, kurczę, no nie pamiętam nazwy, nieważne. I zabezpieczył ten winogron przed przymrozkami, a tym samym drugą częścią tej tkaniny nakrył cokolwiek tutaj sieje. Także chyba łopata w dłoń. No i akurat godzinka takiej intensywnej pracy, żeby zlikwidować tą darń. To powiem, że intensywne dwadzieścia minut z łopatą w ręku, ale po całym tygodniu siedzenia głównie przed komputerem przy biurku, no to taki ruch naprawdę dobrze zrobi. Rozkopałem to wszystko, no i przypomniałem sobie w międzyczasie, jak się będzie nazywała ten materiał, który tutaj wyłożę potem, ten biały, oczywiście agrowłóknina. A jeszcze, żeby pokazać, jak wysoko tu było, no bo wykopuję całą darń tak na jakieś no dziesięć centymetrów, no bo tu jest miedza i, i ta miedza widać, że było przeorywane i po prostu skiba narzucała, narzucała. A tak to jak zdejmę tą darń, to raz, że będę miał potem lżej tu przekopywać, dwa, że mi się teren wyrówna, a trzy, że tą darń będę mógł wykorzystać i ułożyć tam przed bramą na drogę, gdzie mam ciągle dołki, gdzie zbierają mi się kałuże z wodą. Także teraz może minutka oddechu, no i pomyśleć co dalej, czy od razu zabierać tą darń i tam wywozić na drogę, czy jednak brać się i kopać tu dalej, bo tak jak mi w miarę szybko i sprawnie poszło z tym kawałkiem, no to jeszcze się zastanawiam, czy i tu nie zrobić czegoś takiego podobnego, czyli do końca, tak jak jest tu rządek winorośli, tu widać były ziemniaki, no to akurat pomiędzy mam jeszcze jakiś metr odstępu, co też bym mógł wykorzystać na jakieś dodatkowe warzywa.
Jednak wskakuję to wszystko na taczkę, od razu zabiorę to na drogę, bo tak non stop jakbym łopatował jeszcze z godzinkę, czy tam ile by starczyło do wieczora, to myślę, żebym się mocno zmęczył i, i w sumie spocił, a ciągle na dworze taka pogoda chłodna, więc lepiej troszeczkę tą pracę tak mieszać. Kilka takich taczek pewnie wskoczy, no a potem zobaczę. No teraz jest jeszcze o tyle dobrze, że jest wilgoć i w zasadzie ziemia jest mokra, więc te kostki, ta darń w miarę łatwo się wykopuje, bo pamiętam, jak kopałem te dziury pod winorośl, to naprawdę było wtedy sucho i szło to piekielnie ciężko. A teraz z wiosny, a w zasadzie jeszcze zima, to akurat jest ziemia nasiąknięta i łatwo w miarę odchodzi. Dobra, pakuję to i lecę na drogę. I wszystkie taczki już zwiezione, chyba z dziesięć ich było, nie liczyłem, ale coś koło tego. No ten teren pomału się podnosi, te dziesięć centymetrów ile ma ta darnia, oczywiście jeszcze się ulegnie, ale tak jak z daleka spojrzeć, no to pomału, pomału ten spadek robi się coraz mniejszy, a droga coraz szersza. W tą stronę oczywiście jest lekki spadek, więc woda sobie będzie spływała. Robi się pomału też już wieczór, aby patrzeć, jak przyjdzie już taka ciemność, więc ja jeszcze te dziesięć piętnaście minut wykorzystam, schowam taczkę, no i wracam jeszcze chwilę tam do kopania. A zanim zacznę przekopywać teraz tą ziemię po zdjęciu darni, to jeszcze rozrzucę tu troszeczkę popiołu, tak symbolicznie. Ten popiół drze- z drzewa, który zbierałem w zimie, akurat mi się przyda tu jako nawóz. Symbolicznie go popruszę po tym kawałku. No i ogólnie jeszcze on pójdzie na ogródek, no i na taką dalszą część też. Także dosłownie na te dziesięć czy piętnaście metrów, w sumie nie wiem ile tu jest, pewnie ze dwie takie szufelki, delikatnie popruszyć, no i potem łopata i kopać. Kopać już pewnie do ciemka, bo to myślę, że jakieś dziesięć piętnaście minut, póki jeszcze cokolwiek światła jest. I chwila, moment, zrobiła się ciemna ciemność. Ja oczywiście nie zdążyłem wszystkiego dokopać. Skończę następnym razem. Teraz naszykuję troszeczkę warzywek do miasta. Z worka przesypię do wiaderka ziemniaki. No i będę się zbierał. Mam nadzieję, że uda mi się teraz przyjechać w niedzielę. Oby tak się stało. Także do następnego razu.